Dzień dobry, dobry wieczór, cokolwiek pora, kiedy Państwo oglądacie ten program. Bardzo serdecznie witam i zapraszam do kolejnego odcinka. Tym razem chciałbym poświęcić parę słów ruskiemu mirowi. Wydaje się, że jest to pewien element, który jest przez nas, Europejczyków, niedoceniany, a myślę, że bardzo pomoże nam zrozumieć to, co się dzieje w Rosji, dlaczego ona się tak zachowuje i dlaczego tak się dziwimy różnym zachowaniom. Wydaje się, że pierwszy i podstawowy element, który jest z tym związany, to jest to, że jesteśmy przekonani, że Rosjanie to są Europejczycy. Tacy troszkę może na oszukańca, troszkę tacy nie do końca, ale tak naprawdę to jest to kultura europejska. I co więcej, w szczególności może nie tyle na wschodniej czy w rubieżach Unii Europejskiej, ile na ich zachodniej części. No jeżeli już Rosjanin dojeżdża, że tak powiem, czy to Rosjanin, z którym mają elity intelektualne styczność, no to jest to najczęściej osoba, która zna znakomicie kulturę europejską, odnajduje się w tej kulturze, zna bardzo wiele elementów, które tam są z nią związane. No natomiast ta grupa, czy ta elita rosyjska, to są pojedyncze procenty populacji i one są w żaden sposób niediagnostyczne dla całej reszty. Myślę, że pierwszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, to jest to, że jeżeli chcemy określić wielkość majątku ziemskiego w Europie, to generalnie rzecz biorąc jednostką, którą dysponujemy i do której, że tak powiem, określamy tą wielkość, no to jest to hektar, tak? Czyli tak naprawdę, czy to jest 200 hektarów, czy to jest 300 hektarów, czy to jest takie mniejsze, trochę ponad 150. No i w tym momencie takimi liczbami operujemy. Oczywiście wiadomo, że w tym wszystkim ta Te hektary nie są do końca świadczą o tym, jaka jest działalność rolnicza i na ile to jest dochodowe, no bo inaczej wygląda 20 hektarów z żyta, inna jest jego dochodowość, inna jest dochodowość 20 hektarów truskawek i to chyba myślę, że każdy z nas, nawet nie za bardzo zajmujący się rolnictwem, tą sprawę czuje. Natomiast w Rosji tą jednostką zamożności, tą wielkości gospodarstwa nie był hektar. Z hektarami nigdy tam nie było problemu. Natomiast problemem, i to od zawsze, była kwestia dusz, czyli chłopów do obróbki ziemi. I teraz zamożność człowieka, właściciela ziemskiego, była liczona nie w ilości hektarów, którymi on dysponował, tylko w ilością chłopów, którzy byli w stanie mu to obrobić, bo to oni, że tak powiem, swoją pracą generowali zyski. Co więcej, był cały system obrotu tymi chłopami, to wszystko było, że tak powiem, opisane, zapisane. Co więcej, występuje to w literaturze rosyjskiej. Jest taka piękna powieść Gogola pod tytułem Martwe dusze, no, która pokazuje na tym, że na wszystkim można zrobić przekręt. No i to był akurat przekręt na chłopach, bardzo ciekawy, interesujący. Odsyłam Państwa do poczytania. No więc to jest ta pierwsza i podstawowa różnica między Rosją a Europą. Tak? To znaczy, że kluczowy jest człowiek, a nie kluczowy człowiek do pracy, a nie hektar. To również tłumaczy, dlaczego Rosjanie, ja użyję określenia, ukradli pół miliona Ukraińców z tej części, która została zajęta w tym roku, bo to właśnie oni są potrzebni. Oni są potrzebni gdzieś na Syberii do tego, żeby, no może niekoniecznie pracowali na roli, bo trochę się technologia zmieniła, ale generalnie rzecz biorąc są tam potrzebni jako osadnicy, jako rolnicy, jako jeszcze tam inne funkcje, które będzie można im wymyślić. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że każda kultura, która jest, ma swoją charakterystykę i ma tendencję do ekspansji. To znaczy stara się o to, żeby jak najwięcej ludzi działało w myśl ich kultury. Był taki sezon, że to Europejczycy i też głównie zachodni Europejczycy kolonizowali świat, no i w ramach tej kolonizacji zajęli, rządzili, że tak powiem, praktycznie rzecz biorąc całym cywilizowanym światem, to znaczy dwoma Amerykami, Afryką, Australią, częściowo Azją. W Azji, że tak powiem, zawsze istniały kultury, istniały tam zwykle dwie tak naprawdę najważniejsze, to znaczy chińska i japońska. Zawsze między sobą różniły i oczywiście tam jeszcze jest dużo, dużo różnych innych, ale oni tutaj nie są w tym wszystkim kluczowi. No i teraz Rosja również ma swoją kulturę i swoją wiarę w swoją misję dziejową. To znaczy pierwszą podstawową wiarą, że tak powiem, Rosjan jest to, że Zachód z tymi wszystkimi swoimi propozycjami dotyczącymi wolności i praw jednostki to jest po prostu zgniły, że to tak ma nie być. Mają tak zwaną koncepcję, że to oni są spadkobiercami kultury i to kultury starożytnego Rzymu. To znaczy o Moskwie się mówi przez trzeci Rzym. To znaczy był pierwszy Rzym, że tak powiem, antyczny, potem był drugi Rzym, czyli Konstantynopol, no i Moskwa jako trzeci Rzym, jako depozytariusz chrześcijaństwa, jako właśnie to miejsce, gdzie te najważniejsze tradycje kultur śródziemnomorskich są zachowane. No i oczywiście jak każda tego typu kultura, która jest na etapie ekspansywności, stara się zająć jak największy teren dla siebie. Więc to, że wszelkie obszary, że tak powiem, które oderwały się, a kiedykolwiek były w gestii Cesarstwa Rosyjskiego, Związku Radzieckiego, wszystko jedno jak będziemy to nazywać, Rosji, no to są odszczepieńcy, z którymi trzeba zrobić porządek i za to, żeby wszystkim zapewnić Zapewnić dostęp do kultury, zapewnić pewien rodzaj szczęśliwości, należy po prostu stosować wszelkie metody, łącznie z wojną i interwencją zbrojną. I to wszystko jakby tak jest zrobione i taki jest tutaj rodzaj myślenia. Na zakończenie wypadałoby przypomnieć jeszcze jedną rzecz, to znaczy, że słowo mir ma w języku rosyjskim dwa znaczenia. Jedno to jest świat. I jak mówimy ruski mir, to rozumiemy przez to rosyjski świat. Ale również ma to drugie znaczenie, mianowicie mir oznacza również pokój. I jeżeli popatrzymy na to jako na pokój rosyjski, to jakieś takie skojarzenie odległe z Pax Romana nam się może pojawić. I myślę, że to skojarzenie również jest tutaj uzasadnione i nie do końca przypadkowe. Więc jako podsumowanie chciałbym Państwa wszystkich skłonić do tego, żebyście nie próbowali mierzyć Rosjan swoją miarką, bo oni myślą inaczej. Podobnie oczywiście trzeba postępować z Chińczykami, którzy też myślą inaczej. Natomiast chciałbym właśnie to podkreślić, że Rosjanie myślą inaczej. Nie należy do nich przykładać naszych europejskich norm, bo jak zaczniemy przekładać nasze europejskie normy i zakładać, że oni myślą tak samo, będą nam wychodzić głupoty. I tym optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć ten odcinek. Bardzo podziękować za obejrzenie, zaprosić do subskrybowania kanału i do obejrzenia kolejnych odcinków. Serdecznie dziękuję, zapraszam, do zobaczenia, do widzenia.